Czy wiesz, że Twoje potrzeby życiowe można ułożyć w formie piramidy? Nazywa się to piramida Masłowa. Jest to hierarchia, która pozwala Ci wiedzieć, co jest dla Ciebie najważniejsze. Na samym dole jest picie, jedzenie, dach nad głową. Bez tego nie można zacząć myśleć o czymkolwiek innym. Kiedy to mamy, pojawia się potrzeba bezpieczeństwa, czyli stabilna praca, czyli bezpieczna rodzina, to miejsce, w którym codziennie się budzisz i wiesz, że twoja rodzina ma co jeść, ma co pić i ty czujesz się także bezpieczny. Dalej jest poczucie przynależności. Twoja rodzina, twoi przyjaciele, twoje otoczenie, wiesz, że masz dla kogo żyć. Wyżej jest szacunek i uznanie. Wiesz, że to, co robisz, ma znaczenie. Samorealizacja, samorozwój, pasje, rozwijanie talentów to wszystko doprowadza do tego, że masz szczęśliwe, dostatnie i piękne życie.